Nie miały w ogóle potwierdzenia, że na mnie jakieś brudy, że na mnie też są różne rzeczy.
Tak.
I to były w ogóle jakieś plotki. Pamiętam, wtedy wymyślałeś, że mam jakieś zarzuty na policji czy coś takiego. No i finalnie, co dla mnie było takie przekreślające wtedy naszą całkowicie znajomość i to, jakie mieliśmy relacje, no, że mnie nastraszyłeś.
Chcesz zdać każdy sprawdzian bez męczącej nauki? Zobacz, jak dzięki naszym długopisom ściągniesz wszystko, siedząc obok nauczyciela. Spójrz, ściągę w długopisie widzisz tylko ty. Spisujesz wszystko, a nauczyciel widzi tylko zwykły niebieski długopis. Wejdź teraz w link w opisie i zobacz zakazany długopis.
Pamiętasz w ogóle, co wtedy powiedziałeś?
No, ja tam powiedziałem, że wiesz, że pamiętaj, że ja się mogę zemścić i tak dalej, nie?
Czyli, że
Ej, ogólnie rzecz ujmując, mi to trochę przypomina rozmowę, kiedy, jak nie pamiętam, jak się nazywał, Karmowski miał rozmowę ze swoim hejterem i właśnie tak go trochę trzymał na tej kamerze i kazał mu odpowiadać na pytania i taki przestraszony hejter odpowiadał na wszystko grzecznie i przepraszał. To tak Boxdel takim trochę vibe'em tego hejtera mi zalatuje póki co. Mam wrażenie, że tak brakuje dotychczas przynajmniej tak trochę jego takiej... jego monologu, bo mimo wszystko to Wardęga raczej jest osobą, która zadaje pytania, powinien być, a Boxdel powinien odpowiadać gdzieś tam szerzej. No bo tutaj widzę, że przebrnęliśmy już przez kłamstwo, oferta pomocy i spowiedź. No to w sumie to po prostu Wardęga to powiedział, a Boxdel powiedział tak, tak było. Potem mamy zastraszanie i zemsta za 30 milionów i to znowu powiem, no tak było.
użyłeś wtedy takiego sformułowania, że co ci wtedy pozostanie, że będziesz miał chyba 30 milionów na zemstę.
No, było coś takiego.
I ja to odebrałem wtedy, wiesz, bardzo personalnie. W ogóle nie wierzę, że dysponujesz takim majątkiem, to po pierwsze. No, ale wiedziałem, że jesteś gotowy na wszystko
Nie wierzę, że dysponujesz takim majątkiem, tak szczerze, i Boxdel kiwa głową, że no tak, nie dysponuję. <laughs> Niesamowite, kurwa. Naprawdę, to jest niebywałe.
i że no, ja wtedy uznałem, że się bardzo odkleiłeś.
No tak, no i
Jak ty właśnie patrzysz na tą sytuację teraz z perspektywy?
no to było tak, że <clears throat> tamtego dnia w ogóle to ja już w momencie, gdy dowiedziałem się w ogóle, że gdzieś tam chcesz mnie umiejscowić w tym materiale, nie, no.
No tak, ale ja właśnie pamiętam, że jeszcze jak robiłeś tą spowiedź, nie? Co miała być, to ty już wiedziałeś, że będziesz w materiale, bo ja ci powiedziałem, że no słuchaj, skoro nawet dziewczyny mówią, że ty też brałeś udział, to ja nie mogę zrobić tak, że no słuchajcie, Stu będzie, ale Boxdela nie mogę dać, bo to jest mój wspólnik, nie?
No, no, no.
Ja nawet jak zaczynaliśmy GOATS, to wam mówiłem, chłopaki, jeżeli coś będziecie odwalać, ja jestem kanałem komentarii przede wszystkim.
Tak.
Ja o was też będę robił materiały, jeżeli będziecie robić krzywe akcje, a to uważam była krzywa akcja. I ty zaakceptowałeś to, że ty będziesz w materiale i nawet chciałeś, żeby właśnie dograłeś tą spowiedź, że miałem to dołączyć.
Tak.
I co się stało?
Tak, tylko każdego dnia ta świadomość, ja wpadałem w amok, stary, nie?
Mhm.
Bo ja miałem takie coś z tyłu głowy, że kurwa, wszystko co zbudowałem, wszystko co jakby stworzyłem przez... W tamtym czasie oczywiście, ja wiesz, ja jeszcze nie miałem takiej świadomości jak teraz, tylko mówię, jakieś głupie wiadomości i on za to zniszczy mi życie, wiesz, o co chodzi, że tak wtedy myślałem, nie? To jest prawda, wiesz, ja ci teraz mówię szczerze, ja tak wtedy myślałem.
Mhm.
Ja nie traktowałem tego, że to było coś strasznego, nie? Tylko że ty chcesz po prostu dokręcić mi śrubę przez to, że dostałeś, wiesz, na przykład jakąś wiadomość, stary, wiesz, która jest w tamtym czasie nie była dla mnie tak istotna, nie?
Mhm.
I mówię, kurwa mać, wiesz, każdego dnia jak budziłem się, kładłem się spać, ciężko mi było zasnąć, stary, z tą myślą, że zaraz wyjdzie ten dzień premiery tego materiału, nie? Że on może eskalować, że może zrobić mi to krzywdę olbrzymią, nie?
Mhm.
No i po prostu ja jako taka, no tak jak mówię, ja tutaj mówię ci bez ogródek, szczerze, nie? Ja chciałem temu zapobiec, bo ze strachu, nie?
No dobra, ale ty liczyłeś, że na przykład strasząc mnie, że będziesz miał ogromne pieniądze na zemstę, znasz mnie, nie?
No, no, no.
I wierzyłeś, że ja wtedy powiem, a to nie, to w takim razie nie robię.
Nie, bo wiesz, ja też, to było tak jakby, wiadomo, powiedziane między wierszami, nie?
Mhm.
Wszystko, że to nie było takie dosadne, że Sylwek, ja ci coś zrobię czy coś, nie?
Znaczy dla mnie to było bardzo dosadne i jakby zrozumiałem przekaz.
No. No tak, tak, no bo to, tak.
I też wtedy właśnie też się wygadałeś, że w obozie Konopa masz wtykę. Że wiedziałeś, że jedna dziewczyna chce się wycofać i tak dalej.
No. Tak, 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 tak.
Jak wygląda sytuacja. Ale dobrze.
No to tak jak mówię, to był, tak jak mówię, nie? Że to był taki amok już i taka stare stężenie, nie wiem, czy to, jak to można nazwać, czy byłem sfrustrowany, zestresowany, kortyzol stary na maksa. Ja byłem tak przerażony, że ja starałem się już, wiesz, już, no dzisiaj patrzę na to chłodno, nie?
Mhm.
Więc jesteśmy sami sobie w stanie to przeanalizować krok po kroku i nie jesteśmy już tak jakby zdenerwowani tym wszystkim, że to wyjdzie, że będzie jakaś eskalacja i tak dalej, bo już jest jakby czas, nie? Który minął. Ale w tamtym czasie, stary, ty też nie wiedziałeś do końca, że to tak urośnie do takich rozmiarów, nie? Że to tak eskaluje.
Mhm. No dobra, ale
Że politycy zaczną się o tym wypowiadać, wiesz, to było dla mnie przerażające, nie?
okej, padły słowa o tej zemście, ale czy była taka sytuacja, że ty naprawdę... I chciałbym, żebyś szczerze powiedział, jakby teraz już wiemy, nic mi się nie stało, nie?
No, no, no. No tak, tak, tak.
Ale czy była
Wydaje mi się, że Boxdel po prostu w ramach zemsty na Wardędze zaproponował mu 1,5 miliona za walkę w Fejmie i rywala jak Olejnika z Fabiańskim. <laughs> Wardęga myślę, że ledwo to się pozbierał po tej propozycji zemsty.
taka sytuacja, że na przykład myślałeś o tym, żeby do mnie na przykład, żeby mi coś zrobić. No, nawet nie swoimi rękoma, tylko żeby po prostu coś mi się...
Nie, no to jedyne co, to miałem takie coś, że nie, że zrobić, ale że na przykład ktoś by z tą pogadał, nie? W ten sposób, nie?
Mhm. No dobra, i ja właśnie chciałem pić do tej sytuacji, bo tak samo jak ty obsadziłeś na przykład pewną osobę w kręgach Konopa, tak samo ja miałem jakieś osoby w twoim środowisku.
Mhm.
I właśnie
W ogóle patrzcie, jak to w ogóle brzmi, to jest dla mnie niepojęte. Czyli dwójka osób wprost mówi o tym, że ma swoich kretów w innych obozach, którzy zbierają informacje. Ja mam wrażenie, że teraz co drugi youtuber, to on po prostu zakłada jakieś prywatne agencje, kurwa, detektywistyczne. <laughs> Może niech Pegasusa sobie kupią. <laughs> Ja pierdolę, nie?
słyszałem, że pewne osoby, już wtedy właśnie o tym słyszałem, a ty mi to potwierdziłeś po całej Pandorze, że pewne osoby złożyły ci taką propozycję, że dla nich nie ma problemu i oni właśnie się zajmują takimi, no są trochę, można powiedzieć, nie wiem, można ich określić gangsterzy?
Mhm.
Na pewno mają jakieś takie...
No tak, tacy bardziej, że wiesz, że środki perswazji,
Mhm.
no i że na przykład jakaś znacząca pozycja, czy coś w tym stylu, nie?
W tym takim półświatku, nie? Coś takiego.
Coś w tym stylu, nie?
Że oni ci właśnie złożyli taką propozycję, że jeżeli chcesz, to mogą się do mnie przejechać do Konstancina i ze mną porozmawiać, nie?
Ta.
Żeby mnie przekonać, żebyś ty nie był w materiale. I czemu ty wtedy nie skorzystałeś z tego?
No bo
Bo ja byłem na to
Kurwa, jeszcze Boxdel zaraz się na ziomków rozjebie, że chcieli Wardęgę rozjebać. <laughs> Brakuje tutaj tylko basenu albo tego, albo jacuzzi.
już przygotowany, ja już tu miałem wszystko ogarnięte.
Bo ja miałem tak, że po pierwsze zrobienie, druga rzecz to jest takie coś, że po prostu no nie można, to jest kurwa, to już by było dla mnie takie, to już jest za mocne, wiesz, o co chodzi, że ja jestem stary, potrafię być nerwowy,
Czyli wydaje mi się, że takie meritum jest coś na zasadzie, wiesz, no wiadomo, jedna noga ulica, druga czerwony dywan, fajnie mieć ziomków na mieście poukładanych, hehe, XD, to mi imponuje, ale nie będę z tego korzystał, nie? Ale generalnie to nie można takich środowisk promować na fejmie, ale kolegami możemy być prywatnie.
sfrustrowany, czasami rzucam jakimiś słowami, że
Tylko się zastanawiam, jakich on tych gangsterów zna, no bo na przykład taki najgroźniejszy gangster, którego ja dotychczas poznałem we Freak Fightach, to jest Ziemowit. No kurwa, naprawdę, to mega groźny, groźny typ. Na mefedronie, no kurwa, no mam na mefedronie lata. Po wózku, na wózku inwalidzkim zapierdalam po całej Warszawie. Ustawia kurwa chłopaków.
Serio.
Raczej tu na tej zasadzie walczę, nie? Ale pokuszenie się o jakiś support na przykład tego typu, no to już jest, już bym się czuł jak taki, kurwa, no nie wiem, jak jakiś gangus, kurwa, wiesz, o co chodzi, to jest już średnie, nie?
Mhm.
Nie pasuje to do mnie, bo ty zresztą znasz mnie, ja nie jestem żadnym, kurwa, czarnym charakterem.
No dobra, ale myślałeś o tym, nie? Jakby wiem o tym, że o tym myślałeś i tak, dużo brakowało, żebyś jednak powiedział, dobra, jedźcie i dużo, okej.
Analizowałem to, nie? Że kurde, może dużo brakowało do tego. Dużo, dużo. Przede wszystkim to no możesz nie, no ale wiesz, nikt nie przyjechał, nie?
Nie wierzę, ale... <laughs>
To jakby też jest coś takiego, że będąc w takim amoku, nie?
No, czekaj.
Mówiąc ci o tych rzeczach, no okej, mówiąc ci o tych rzeczach, no to to już jest jakby tak, że nie ma, no nie było szans na to, żeby takie coś zrobić.
Nie, nie, mów, mów, bo mi się tutaj robi lekki przester. Ale mów, mów.
No to nie jest, nie chciałbym, to już jest za duży, raz, że za bardzo przy połowie, dwa, to nie jest w moim stylu po prostu.
No dobra, ja wtedy właśnie przez to straszenie to już totalnie uznałem, że no już straciłem wtedy do ciebie zaufanie, mimo że okłamałeś mnie wcześniej, ale wtedy powiedziałeś, że będziesz pomagał, więc pomyślałem, że okej, po prostu się bałeś, dlatego mi nie chciałeś powiedzieć. No ale później już po tym straszeniu i po tej akcji, no to już uznałem, że to jest pewnie koniec naszej znajomości i tak dalej. Co też właśnie, nie wiem, czy o tym powiedziałem, chyba powiedziałem, że wtedy też na tej rozmowie zabroniłeś, żebym nie dawał tego fragmentu tej spowiedzi.
Tak, że nie chciałem, bo...
I okej, finalnie ty tam miałeś jeszcze walkę na Fejmie, bo chłopaki też właśnie wiedzieli, że taki film będzie wychodził, tylko nie wiedzieli, co tam jest. I ja wypuściłem film
A przecież kiedy ja mówiłem, że moim zdaniem najprawdopodobniej oni przełożyli premierę Fejmu 20 na inny okres, dlatego że wiedzieli, że film powstanie, to wszyscy mówili, że to nieprawda i w sumie to nie to było powodem tego, że przesunęli Fejma 20, który bądź co bądź jest dla nich ważny. A moim zdaniem to jest teraz poniekąd, może nie stuprocentowe, ale jakieś potwierdzenie, że faktycznie najprawdopodobniej tak było. Że po prostu Fame wiedział, że taki film się szykuje, może nie wiedział dokładnie w jakiej materii, ale wiedział, że obejmie Boxdela i będzie raczej głośny. I z tego tytułu bali się, że Fame 20 nie sprzeda się wystarczająco dobrze, więc woleli premierę tego przełożyć na rok kolejny. No jakby łącząc kropki, tak wychodzi najbardziej logicznie.
i ty, pamiętam, do mnie zadzwoniłeś 20 minut po filmie, po publikacji i powiedziałeś: luzik, jest luzik, fajny film, ale jest okej, nie?